Siemaneczko! Witam Cię w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dziś nagrywamy odcinek, ponieważ poprzedni, który nagraliśmy z tą frezarką, czyli micronx trzysta S, niestety coś z nim się stało, nie wiemy co, nie działa, więc nagrywamy to dla Ciebie jeszcze raz. Będę dzisiaj odpakowała tę frezarkę, zobaczymy, co się znajduje w jej opakowaniu, jakie są moje, może nie pierwsze wrażenia, bo jednak <laughs> nagrywam to już drugi raz, ale w dalszym ciągu jestem bardzo zadowolona i po prostu ją uwielbiam. Jest to mój faworyt zdecydowany, więc zapraszam Cię do oglądania. Możemy zacząć odpakowywanie, ale jestem bardzo ciekawa tego kolorku, ponieważ wcześniej w poprzednim odcinku, którego już <laughs> niestety nie ma, e, odpakowałam drugi kolor. Był to grey, dzisiaj mamy black. Więc jestem bardzo ciekawa, jak ona wygląda. U siebie też używałam tego drugiego, także tej nawet nie widziałam. Dlatego jestem podekscytowana. Coś nowego. Lubię to. Oczywiście karta gwarancyjna. W środku macie instrukcję wymiany szczotek. Będzie to dla Was bardzo pomocne, prędzej czy później. Podstawka pod rączkę. Tu jest sama rączka. Najpierw powyciągam, a za chwilkę Wam o wszystkim poopowiadam. Kabel zasilający, pedał nożny. Sama frezareczka. Mm. Jest piękna. Szczerze powiedziawszy, nie lubię na moim biurku czarnego koloru. Z racji tego, że widać na tym każdy pyłek, pomimo to, że mam fajny pochłaniacz, gdzieś tam zawsze to się przewija. No i tak. Tu Wam ładnie ustawię, żebyście fajnie widzieli. Wyciągniemy sobie rączkę. I Wam za chwilkę poopowiadam. Tak. W opakowaniu z rączki, jak w każdej innej, uwaga, żebyście nie zgubiły, żebyście wiedziały, to są do wymiany szczotki. Tutaj kluczyk, instrukcja obsługi jest w karcie gwarancyjnej. Nie robiłam tego, ale podobno bardzo proste. <laughs> Więc będziecie, będziecie prędzej czy później miały okazję spróbować. To sobie odłożymy. Kabelek zasilający. Ma bardzo fajną długość. U mnie idealnie starcza do listwy. Gdyby był dłuższy, już gdzieś tam by mi się majtał między nogami, trzeba było to później spinać tymi wszystkimi trytytkami, niepotrzebnie się to później gdzieś tam plącze i możemy narobić biedy. Także ma fajną taką długość, nie za długi, nie za krótki. Rączka. Jest bardzo fajna, malutka i poręczna. Jest troszkę lżejsza niż w trzysta D, bo jest też słabsza. Ta ma trzydzieści pięć tysięcy obrotów, trzysta D ma pięćdziesiąt tysięcy, czyli już znacznie więcej. Jest bardziej taka śliska, tamta jest tak jakby zamszowa, taka bardziej matowa, ma zupełnie inną strukturę. Jest lżejsza w odczuciach na pewno i troszkę mniejsza też, ale bardzo fajna.
Czarny. Podoba mi się. Pedał nożny. A propos wyglądu, nie wiem co, tak jak widać, nie wiem co więcej mogłabym Wam o nim powiedzieć. Tutaj mamy blokadę na nogę, żeby nam nie zjechała. Sama struktura tutaj jest antypoślizgowa, żeby nam też się noga nie poślizgnęła. Na tym mega ważne, bo jeżeli bardziej przydusicie, automatycznie mam większe obroty, żeby nie zrobić sobie krzywdy, ani broń Boże klientce tym bardziej. Więc na, na pewno jest taki dość solidny i porządny. Podstawka, bardzo ważne. No i sama stacja. Muszę Wam tak w tajemnicy powiedzieć, że jest to moja ulubiona frezarka, jeżeli chodzi o, o nasze trzy, które na tą chwilę są dostępne w sklepie, ponieważ dla mnie najważniejsze ma wyświetlacz. Model niższy N K niestety go nie ma. Dla mnie jest to bardzo ważne, dlatego zdecydowanie wolę tą. Takie są moje uczucia, pracuję w salonie, czas pracy jest dla mnie bardzo ważny, więc obroty przyspieszają mi tą pracę z racji tego, że jeżeli automatycznie mogę sobie ustawić na konkretną ilość obrotów, wtedy nie muszę cyrklować w międzyczasie, później przerywając sobie pracę, jeszcze ustawiać tam mniej czy więcej, więc dla mnie jest to najważniejsze. No i trzydzieści pięć tysięcy obrotów. Przy takiej standardowej pracy salonowej dla mnie jest to wystarczające, nawet zanadto, ponieważ maksymalnie obroty mam około osiemnaście tysięcy przy ściąganiu masy. Więcej nie używam. Jest ona taka bardzo delikatna, ale te trzydzieści pięć tysięcy to nawet zanadto, więc dla mnie pięćdziesiąt tym bardziej byłoby za dużo. Nie używałabym tego. Resztę Wam będziemy opisywać, jeżeli chodzi o wszystkie funkcje i, i wygląd w następnym odcinku jeszcze. Także zobaczycie, zapraszam bardzo do oglądania. Dzisiaj mogłeś zobaczyć, jak ona wygląda. Dodamy Wam jeszcze drugi wariant kolorystyczny. Ona jest w połączeniu takiego ecru z niebieskim. Każdy lubi co innego, więc fajnie, że macie do wyboru dwa kolorki. No i co? Na dzisiaj dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam Cię do kolejnego odcinka i do zobaczenia. Pa, pa!